Hej, moi drodzy, dzisiaj sobie otworzymy paczkę od Picia 1, 2, 3. Juhu! Powiecie, że mam to otworzyć na YouTubie i potem tu jest tak napisane. Więc sobie to otworzymy. Tak się prezentuje oto środek paczki. Mamy sobie stąd to. Piękne coś. Piękny napis Picie 1, 2, 3 i w ogóle nie są to chyba chusteczki. <laughs> Czekajcie. To oczywiście chusteczki z Rossmanna. No, taki miś jest <laughs> śmieszne to. Nie wiem, schowam to tutaj do opakowania. Kolejną rzeczą jest takie coś. Mamy tutaj takie coś, nie wiem, to chyba jest gniotek, ale się nie znam, <laughs> więc sorry. Takie coś, no. Tu jest chyba kwiatek i tu serduszko. Dziękuję. Tu mamy oczywiście też piękny napis Picie 1, 2, 3 i <laughs> otwieramy. Mamy tutaj spinnera. Dziękuję bardzo za różowego spinnera. Go sobie tu w pudełku mamy chyba ostatnią rzecz z tego, co widzę. I jest to takie coś. Tutaj mamy rysunek pod tytułem WERIX Animals, śliczny, śliczny. Teraz muszę to przyciąć, ale <laughs> nie wiem jak. Mamy tutaj takie coś, przykleiło się, dobra. Jest to kurczaczek. Trochę mu się buzia zniekształciła. Czy jakoś tak? No, piękny. Przyznajcie, że jest śliczny. To są moje wszystkie prezenty, czyli piękne chusteczki, spinner, taki jakby gniotek i kurczaczek. I to jest mój piękny bałagan. A to na tyle. Bajo, bajo.